Dobra, jest, jesteśmy znowu. Worf już jest, wywaliło go.
Były, jak to mówią, były małe problemy techniczne. No ale teraz już, ale teraz jest już wszystko okej.
A więc, no więc, kręci się.
Kręcimy dalej.
Kopę węgla. Węgla, przyda się, nie?
Znowu będę cię musiał szukać.
Idź, idź przez górę.
A więc to będzie taki tutorial Full Survival Minecraft. Ogólnie jak przeżyć. Racja? No.
No, coś takiego.
Będą tutaj, będą tutaj głównie nasze budowle i tak dalej. Maszyny, coś tam.
Jak będziemy budować lub kopać jakieś takie jaskinie i będzie to długo czasu, dużo czasu zajmowało, to będziemy robić cięcia.
No właśnie. O, widzę cię, widzę cię, hejo!
Ja tak na piecyk wykopę osiem. No więcej, na narzędzie się przyda. piętnaście?
A więc w tym odcinku będziemy głównie eksplorować nasz świat i zdobywać drewno i pokarm i wełnę. I zrobimy najwyżej jakąś lepiankę.
Na razie to się żelazo przyda. Tak z dwa. O, jest jedno. O, jest dużo. Jak miło.
Zbieraj też to ten, tego takiego białego, rzadkiego. Nie, nie przerabiaj na te deski, tylko te takie, no, najpospolitsze, najpo, najpospolitsze.
Nie, wód nie przerabiam. Kostek! Fucking! Uciekaj!
Fajne, fajne wielkie drzewo. O kurde. Troszkę mi Minecraft klatkuje. O, już jest dobrze.
Nie zabijaj owiec czasami.
Czy mogę skorzystać z twojego workbencha?
Proszę bardzo.
No.
No patrz.
No, wpadłem do dziury, jak to zwykle ja.
Cały nasz Worf. Worf, miałeś coś mówić minut wcześniej, nie? Na oglądalność naszego filmiku.
A nie, to dalej.
Dobra, nie było tematu, spoko. Co nie?
Co to jest? Dobra, dobra, dobra. Mamy nożyce.
Ja swojego workbencha.
Dobra, nie pytaj się mnie, tylko o, jedna dała trzy.
Tego.
Miło. A no Minecraft mi klatkuje trochę też. Ja trochę tu. Kurde, ale mi klatkuje, ja.
No dobra.
Nie mów, że zrobiłeś nożyce.
A, to po co ci było potrzebne żelazo?
Zrobiłeś nożyce.
Nie zrobiłem.
Masz, daj mi drewno. Deski.
Nie, ja potrzebuję sam desek. Nazbieraj sobie.
Masz, zrób łóżko.
Czekaj chwilę.
Aha, chodź.
Łóżka, łóżka.
No, czekaj.
Łóżko jest jedno.
Masz, masz, masz. A kilowiak, a jak kilowiak chcesz, to masz.
Oj. Coś się, coś się tam...
O, pięć, pięć, pięć już jest. Czekaj chwilę.
<clears throat> Dobra.
Jestem.
A więc to był taki organizacyjny, tak będzie.
Hmm. No Minecraft mi klatkuje. O, dobra, o. Idziemy dalej.
Ej, budujemy domek nie w jaskini na przykład, czy w górze.
Nie wiem, jak chcesz. Chyba taki... Żeby z zewnątrz wyglądał jak dom wchodzący w jaskinię. Coś takiego, nie wiem. Moja wizja. No.
O, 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 o. Masz te łóżka?
No, obydwa mam.
To weź mi daj jedno.
No, ale ja ciebie szukam właśnie.
Między drzewami. Jak jest plaża? O.
Plaża?
No piasek.
Zrób tam jakąś lepiankę.
O, o.
Co się stało?
Może...
Creep.
Nie. Jest jeden problem. Taki, że nie dość, że mi klatkuje, to jeszcze nie mam
Chodź przy tej. Przy wodzie.
kostek. No przy wodzie, ale mi to powiedziałeś, ja jestem w wodzie.
No ja idę wzdłuż wybrzeża.
Weź mnie, chłopie, poszukaj. Co tu się świeciło? Dwa. Yy, wytyfy. Tu była lawa. O, jaskinia. Jak się świeci ładnie. Kurde, utonę, spoko.
Masz wełnę?
Nie. Poszukaj w wodzie takiego czterech dirtów.
Dużo zombiaków jedynie.
Oj, to ja nie wiem.
No.
Mam pomysł. Proszę Państwa, zrobimy cięcie i wznowimy, jak będzie już dzień i Wolfa znajdę.
No właśnie.
Albo czekaj. Mam trzy wełny teraz uzbierałem. To weź łóżko zrób.
Dobra, dobra, rób szybko to cięcie.
Dobra, jesteśmy już, znaleźliśmy się. No już.
No właśnie, jak widać, wybudowaliśmy sobie taką le- lepiankę w skale.
Lepiankę.
Właściwie to...
W dircie. Aha, o, drewno.
A więc niestety musimy już kończyć.
Tak.
Więc ten.
Więc nara.
Fajnie, fa fajnie było i ten. Komentujcie, subskrybujcie, no i lajkujcie.
Subskrybujcie. Dawaj, dawajcie łapki w górę.
O ile, o ile będziemy mieli e, Facebooka.
No i no. Widzów.
No to dobra. Do zobaczenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku, więc ja się z wami żegnam.
To cześć. Ja tak samo. Cześć.
No i cześć.